Dobra, witam wszystkich.
Hi guys.
Jestem z Lexy, mam obiecane nasze boksy, które obiecałem na Instagramie. Mamy takie dwa boksy, których nie wiem, co się znajduje.
Tak, ja powiem tylko szybko, że kompletnie nie wiem, w ogóle nie słyszałam o takim czymś, jestem ciekawa i ty mówisz, że tutaj fajne, tu jest jakiś challenge box, czyli tu będą jakieś challenge, tak?
Jo. No nie mam pojęcia, no, że challenge box, nie wiem, czy mamy próbować to.
A to jest azjatycki jakiś, więc tu będzie jakieś azjatyckie żarcie czy coś takiego?
No tak, słodycze jakieś.
Okej, pierwszy box, Asia box.
<clears throat>
Uuu, żarcie!
O, ulotka.
Oh hell no.
Co to jest?
Fuj! Chrzan?
Ja to jadłem na odcinku ze Stuartem.
Piernik!
Nie.
Pamiętam, wyście jako karę kiedyś to jedli, masz.
No ale ty też jedno.
Nie, mrozki!
No jedno. Próbujemy. Wygląda to tak, takie jakieś dziwne ginger coś tam bon.
Patrz, ginger juice.
Oj, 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 to będzie takie... <laughs> Masz kolejny ginger.
Kuba dostał jakiegoś boksa gingerowego, kurde, jakieś...
Coś, co się chyba nie sprzedawało.
No.
<laughs> Czy wygląda fajnie, jak krówka taka. 10, 12.
Mogę postać tylko?
That's what she said. <laughs> No.
<laughs> Dobra, 3, 4. Jak te tabletki takie, wiesz co?
Na gardło.
Tak!
No nie jest to, no smakuje jak, jak to się nazywało, no? Wiesz, co to na pewno jest. To się do herbaty daje.
Oscypki. Imbir! Imbirowe cukierki. Ale jak smutne życie trzeba mieć, żeby lubić imbirowe cukierki? Skala 1 do 10.
Ile? Ja dam 1.
2, 1. To jackfruit pudding.
A wygląda ładnie.
Bro, to trzeba tak... Dobra.
No średnio, nie?
Może coś przyjemnego teraz? To wygląda przyjemne, jest kolorowe, są jakieś małe...
A ładnie, no wygląda bardzo podoba.
O nie, no nie wiem, czy to będzie dobre.
A co to jest? Czekaj.
Guma, bardzo, bardzo kwaśna guma.
O smaku gumy balonowej, tak więc.
3, 2, 1.
Wow.
Mi smakuje.
Mhm. To jest taka...
Dziwna konsystencja, nie?
Mhm.
Ja to zaraz połknę.
Jakby to była guma rozpuszczalna. Ale w smaku fajna.
Okej, that was good, okej. W skali 1 do 10 na gumę.
Jak na gumę dałbym 7.
Ja daję 8. Okej, next.
Nie wygląda to dobrze. Jakieś orzeszki o smaku kokosa. Dobra, jednego.
3, 4.
Nie czuć tego kokosa w ogóle. Nie mógłbym tego jeść, bo bym czuł tylko tą panierkę, jakby bez smaku. Wiesz?
Jak na orzeszki ja dałabym takie
Ja bym dał 3, 2, 3.
4. To musi być dobre. To jest Kit Kat o smaku sernik. Jest okej.
Jak biała czekolada zwykła mi się trochę.
No. Dupy nie urywa. Ten.
Matcha latte, czyli herbata matcha, latte to kawa, matcha to herbata. Ale tego nie spróbujemy, bo to trzeba zasypać, to jest cała instrukcja, więc jak ktoś to chce, to piszcie w komentarzu, to wyślę. Piszcie, wybiorę jedną albo dwie osoby, zrobimy z tych rzeczy, które zostały i powysyłam, zrobię takie paki.
Komentarz mają zostawić?
No i lajka, i suba. Te trzy rzeczy.
<laughs> Jak se dokładał chłop.
I Insta, i nie, tylko zostawcie suba na kanale, że jesteście tutaj subskrybentami i coś wam wyślemy. I nagram to na story, żeby nie było, że wysyłam. Wiesz to.
Patrzcie to. So, tu będzie, ale słuchaj, tu będzie winogronowy smak chyba.
To są te napoje z tym... Ja uwielbiam winogronowe rzeczy.
Ja też! Patrz, Oreo jest.
Ty, no jak cukier.
Red Velvet! To jest najlepsze ciasto na świecie, Red Velvet. I w Polsce to ciasto nie istnieje. Raz widziałam w Starbucksie, ale to nie smakuje, jest strasznie suche. Czuję, że tak średnio.
Średnio? Nie jest takie złe.
Nie, nie powiedziałabym, że to smakuje jak Red Velvet. Skala 1 do 10, jak na Oreo?
5.
4. Pomidorowe precle!
P.
Kuba nienawidzi pomidorów. O! What the fuck? Czujesz to?
Pachnie jak zupka chińska pomidorowa.
Wow! Posmakuj mój.
No kurde, mam...
No! <laughs> Bo jest sam ocet!
<laughs> Łe. Precle 1 na 10.
<laughs> Nie smakują. Sezame mochi. Mi się wydaje, że to nie będzie. To nie są moje smaki.
Nie wygląda. Azja ma mega dziwne żarcie.
Uuu, squishy!
Ta, bo to trzyma, że one są takie, wiesz, fajne, nie? Takie lekko mokrawe.
Tam jest ten, w środku seaweed. Wiesz, co to jest seaweed?
Mak?
Ha? Seaweed, to co jest pod wodą.
Glony?
Glony!
O chuj.
<laughs>
Taką jedną gumę.
Kamień, papier, nożyce, kto próbuje? Raz, dwa, trzy. Dobre? Daj mi.
Mhm.
<laughs> A guma? Nie, cukierek.
Mhm. Taki truskawkowa guma balonowa. Daję mocną dziewiątkę, bardzo mocną.
Dobra, tu mamy karty do...
<laughs>
<laughs> Karty do gry. O, chcecie to wygrać?
Oj, co?
Chcecie to wygrać?
Patrz, jak się uśmiechnął.
Okej, no dobra, damy wam.
Dorzucamy wam nieotwartą, będzie nieotwarta paczuszka. To są karty imbirowe, więc wiecie co robić. Komentarz, like i sub.
Smakuje identycznie jak Juicy Fruit moim zdaniem.
Taka zwykła owocowa guma.
Mhm. To chcesz czy wysyłać?
Wyślemy chyba, bo poki każdy zna, nie?
Bo my znamy Poki, a ktoś może się nacieszyć tym. Jest! Zostało ostatnie to, ten napój.
Nie.
Możesz to otworzyć.
No nie, to otwórz.
No ty otwórz.
No ty dawaj. Dobra.
Shit. Oh, no! <laughs> Nie, biedny napój. A, bro!
Dobry, za słaby smak. Za bardzo gazowany i za słaby smak trochę.
Zagazowany dla mnie i jest jak z pieprzem trochę, ja bym się czuła pod koniec, ja miałam takie wrażenie, jakbym pieprz piła. Mi to smakuje, bo to ma winogronowy smak, a ja uwielbiam wszystko, cokolwiek jest winogronowe.
No ja już powiedziałem, że daję 7 na 10.
Ja bym dała 5, jak gazowany napój. 6, 6, 6.
No to co, no to tyle.
Czas na box number 2.
Czyli challenge box. O, dziwne.
Żarcie!
Co jest?
Fish snack! To jest rybne żarcie.
Ja nienawidzę ryb. Nope. O, Nope. Jak karma dla ryb. Dlatego to jest challenge, żeby spróbować.
<laughs> Żeby się nie wyżygać. Nie mogę. Jak tylko włożyłam do buzi, poczułam sól i rybę.
No, jaką dajesz ocenę tej fishy fishy?
1.
Ja też jeden.
Taki! Są taki!
Amerykańskie. Ojo, jo!
To ci pachnie?
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie.
Nope. Jak starej babci torebka! Kto takie coś je?
1 na 10, 0 na 10.
Fuj! To chyba była najgorsza rzecz, jaką włożyłam do buzi teraz. Lukrecja?
Mera, liźniemy chociaż. Nie?
Czemu ludzie jedzą lukrecję?
Co to jest?
Konkurs kto dłużej będzie żył?
Dobra, ale to tak śmierdzi.
3, 4.
Okropne.
Dawaj takisy, chłopie.
Fajnie wyglądają takie czerwone.
Ding.
A fajne.
Nie ma nic w porównaniu do polskich chipsów. Ja nie wiem, do czego bym porównała.
Nie ma. Chili i limonka.
Limonkę bardzo czuć właśnie.
O! Czy kolejne fishy, których nikt nie zjada? To zaraz, bo jedliśmy niedawno rybę. Double bubble. Bubble gum.
3, 2, 1.
Kwaśne.
Tak zmywać trochę do naczyń.
A później smakuje jak płyn do naczyń. Może shishakę.
O, rice punch.
Rice punch. O kurde, jak ryż, woda po ryżu.
Bro, I don't wanna try it.
Spróbuj.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, mordo, nie mogę, nie mogę.
No nie no, ale troszkę.
Wyrzygam się.
Nie, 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 nie jest takie złe. Taki mały łyczek. Pyk, pyk. Ja daję 3 na 10.
Ja daję 1,5.
No takie, jak żelka, nic specjalnego. On jest słony.
Ew!
Tragedia. 1 na 10, dla mnie to jest tragiczne.
<laughs> Ja bym dała 3.
Dobra, coś mocnego leci. Nie wiem, czy może być coś gorszego. Pomieszać Mentosa z lukrecją i z miętą.
<laughs> Ja jeszcze nie czuję.
1 na 10. 2 na 10.
Bo ta mięta była git.
Nie, ta mięta zarąbista jest z Mentosów, ta otoczka, ale reszta to odpad. Jaka cena?
2, 3, 3. Dobra.
Dobra, w środku są takie cuksy. One podobno mają być chyba kwaśne, tak mi się wydaje. Candy Dynamics. Mój język, ale mi pali język.
<laughs>
Te cukierki są mocne, naprawdę. Fest mocny, już mnie pali język cały.
To możesz też wysłać.
Wyślę wam, no. Ktoś ma ochotę? Ocena?
4 na 10.
Ja bym dał 5 pod jakiś challenge, jakbyś chciała coś tutaj.
A.
Jeść bym tego nie jadł na coś. No wyglądają takie zielone cukierki na gile z nosa, nie?
Te żaby z nosa.
Jak mówicie, żaby z nosa czy gile z nosa?
Czy kozy z nosa?
Trochę mi przypominało smak takiej taniej gumy jakiejś takiej. Nie, mega średniawe jak dla mnie.
4 na 10.
3, 4, no. Więcej nie. Tu jeszcze jest jedna taka rzecz. Chyba też kwaśne.
Tak.
Nie, więc to też wam dorzucę.
Dawaj to zjedz.
Zjeść, a może wysłać. A, wyślemy wam. Patrzcie, jest taka fajna na takim patyku. To jest w ogóle lizak. Czyli wystarczy, że dacie łapkę w górę, suba i komentarz, że chcecie to wygrać. I tyle. I na koniec, wydaje mi się, że najgorsza rzecz. Wiesz, co to jest?
To jest to Duran!
Durian.
Durian to gówno, co tak śmierdzi.
A, mam jeszcze tu dwie rzeczy, ale dobra. Durian, czyli najbardziej śmierdzący owoc na świecie.
Nope. Nie! Serio?
Powąchaj.
Nie dam rady. Nie ma pieprzonej opcji.
Nie no, spróbuj. Powąchaj tylko.
Nie dam rady, nie dam rady, mordo.
Dasz radę.
Nie dam rady, powąchałam!
Powąchaj. Sipał.
Aaaa! Jak bąk, to śmierdzi jak bąk człowieka.
<laughs> Kto takie coś produkuje?
To takie coś je?
<laughs>
O, jeszcze nacisnąłeś to!
O! Kurwa,
Moja ocena to jest 0 na 10.
Jeśli można by zjeść bąka, taki to byłby smak. Dosłownie wafelki z bąkiem to były.
Ale... Dobra, zostały nam jeszcze rybne już <laughs> Rybne już jedliśmy, więc powędruje do was.
No, no.
Taka fajna jest paczka zamknięta, ale to spróbujemy, nie?
A. Rybo. Rybsko. Taka stara ryba.
Jakby zjadła rybę. <laughs>
Bro, tragedia.
Ale ohydne, no. No dobra, ocena 0 na 10.
0.
No dobra, to by było wszystko na dziś. Dzięki, że oglądaliście. Jeśli chcecie wygrać te rzeczy, które zostawiliśmy, to like, subskrypcja i komentarz. No i tyle. Dzięki za oglądanie.
Widzimy się w następnym odcinku.
Bye!
Bye!